No dzień dobry. Dzisiaj chciałem Was zabrać na wycieczkę na Kaszuby. Wycieczkę z Trójmiasta, gdzie mieszkam, z Gdańska konkretnie. No i przyjechałem nad słynny most nad Radunią. Mostek. Ale niewiele z niego zostało i powiem szczerze, bo rower zostawiłem tam, nie wiem, czy jest sens się pakować na drugą stronę z rowerem, tym bardziej, że mam i sakwę i wszystko. Nie wiem, w jakim to jest wszystko stanie to. No dobra, zaryzykujemy, nie? Raz się żyje, do domu nie mam daleko, żeby się wrócić. Dobra, po obejrzeniu tego, jak to tu wygląda wszystko, to chyba nie jest najlepszy pomysł, żeby się to pakować z rowerem i z sakwami. Poszukam objazdu. Także na dzień dobry taka atrakcja. Trzeba uważać, żeby się nie potknąć o wystające gwoździe. Się nie wglebić. No trudno, dobra, pojadę dookoła.
Da się przejść z rowerem?
Przeszedłem, tak, no. Ale najpierw rower, a teraz całą resztę. Kurczę, nie sądziłem, że to aż jest w takim złym stanie. Widziałem na zdjęciach, że jest dramat, ale...
Się coś wkładam się. Będę ryzykował.
A, ja tak samo zrobiłem. Najpierw poszedłem piechotą, mówię, dobra, nie ryzykuję. Ale potem sobie pomyślałem, kurde, muszę go tam wepchnąć pod tą górkę, jechać gdzieś dookoła.
Tutaj można.
Tak? Jest bliżej?
Tak. Tutaj jest kawałek, kawałek potem w prawo i e, no to takie małe kółko się robi.
I mówię, dobra. No dobra, moi mili. Przeszedłem w końcu przez ten mostek. Przeprowadziłem rower, potem wróciłem się po bagaże. Ale spotkałem tam człowieka. Chwilę pogadaliśmy. No, jest godzina. Godzina, godzina. Uciekło mi dużo czasu, z pół godziny. Więc jadę dalej. Plan na dzisiaj jest taki, żeby dojechać z Gdańska do Wdzydz Kiszewskich. Tam gdzieś w okolicach <coughs> się zbunkrować do rana, a jutro pojechać dalej do miejscowości Odry, gdzie są kręgi kamienne, i pojechać szlakiem kręgów kamiennych, który mierzy dziewięćdziesiąt jeden kilometrów i prowadzi aż do Węsior. No a potem jakoś wrócić do domu. Także przygoda. Zobaczymy, ile, ile się z tego uda. Mam nadzieję, że dzisiaj pogoda mi nie pokrzyżuje planów, że nocleg w końcu się uda. No to cisnę dalej.
Jestem już dwie i pół godziny w trasie. Raczej nie zdążę dojechać dzisiaj przed zapadnięciem z zmroku do Wdzydz Kiszewskich. Mijam okolice Przywidza teraz. <clears throat> I jeszcze cztery dychy. No to przy takiej średniej to nie ma szans. No będę sobie szukał pewnie zawidnego jakiejś innej miejscówki. Rano najwyżej tam wyruszę. Nie ma dramatu. Wiatr straszny wieje. Miałem taki plan, żeby nie nagrywać niczego podczas jazdy z rowerem, bo to ile można oglądać w kółko to samo. I że będę robił jakieś może inne ujęcia, ale cholera, to nie jest taka prosta sprawa. Słońce chyli się ku zachodowi powoli. Jeszcze pewnie z godzinkę pojadę i kończę na dzisiaj. Niewiele mi się tu nabiło, ale nie o to chodzi. Czasem jest tak, że bardzo ci się spieszy i chcesz za wszelką cenę zdążyć, ale czasem jest też tak, że jak zobaczysz coś z daleka interesującego, to trzeba się zatrzymać. Właśnie po to, żeby zrobić zdjęcie albo chociażby na to popatrzeć. Takie drzewo. Niby nic, a jednak. Fajnie, przyjemnie, cieplutko. Zachodzik słońca też był niczego sobie, było parę fajnych miejscówek, naprawdę mega. No a teraz już powoli się robi ciemno i muszę dygać gdzieś. Szukać powoli czegoś do spania. No nie wiem, czy coś będzie widać, ale no, udało mi się rozbić. Popełniłem błąd. Trzeba było się rozbijać za widnego, a nie szukać potem po ciemku miejsca. To jest bez sensu kompletnie. Trzeba jednak miejsce do noclegu znaleźć sobie zawidnego. No, hamaczek, moskitiera, śpiworek i lulu. Do jutra.
No dzień dobry. Mamy czwartą piętnaście. Zaczyna świtać. Za drzewami widać już niebo, które się robi pomarańczowe. Dzień dobry. Piąta rano, sobota. Dzisiaj zabiorę Was na wycieczkę szlakiem kręgów kamiennych z miejscowości Odra do miejscowości Węsiory. Szlak liczy dziewięćdziesiąt sześć kilometrów. Mega, taki prawdziwy stary P R L-owski peron. Jak z mojego dzieciństwa. Miejscowość Odry nad rzeką Wdą. Tu zaczynamy. A jest tu znowu piękny młyn. Bardzo ładny. Kręgi kamienne w miejscowości Odry nad rzeką Wdą to stanowisko archeologiczne, które ma związek z osiedlaniem się podczas swojej wędrówki ze Skandynawii nad Morze Czarne Gotów i Gepidów. Cmentarzysko jest datowane na pierwszy wiek naszej ery. Obejmuje dziesięć kręgów kamiennych oraz dwadzieścia dziewięć kurhanów. Kręgi kamienne są związane z obrządkiem pogrzebowym, a także miejscem zwoływania rodowo-plemiennych zgromadzeń wiecowych. Jeżeli chodzi o rezerwat przyrody Kręgi Kamienne w Odrach, to warto się tam wybrać w troszeczkę późniejszych godzinach, ponieważ jest czynne dopiero od godziny dziesiątej, a w weekend od jedenastej. Także nie udało mi się wejść na teren, ale zajrzałem z góry z drona.
Ruszam dalej, mam do y, końca mojego szlaku osiemdziesiąt kilometrów. Szlak Kręgów Kamiennych jest trzecim co do długości szlakiem regionu gdańskiego. Przebiega on przez wschodnie Pojezierze Kaszubskie, Równinę Charzykowską i kończy się w Borach Tucholskich. Główną atrakcją szlaku są dwa najbardziej znane na Pomorzu Gdańskim stanowiska kręgów kamiennych w Odrach i w Węsiorach, które oddalone są od siebie o około sześćdziesiąt pięć kilometrów. Pozostałe kilometry wytyczonego szlaku to trasa, która prowadzi nas do miejsc styku z innymi szlakami turystycznymi, takim jak Kaszubskim czy Wzgórz Szymbarskich, a na południu ze szlakiem kociewskim. No dziewiąta rano, więc czas najwyższy zjeść jakieś śniadanie. Kanapeczki, kawka się robi. Taką sobie znalazłem miejscówkę. Nie najgorzej chyba. Szlak Kręgów Kamiennych jest szlakiem pieszym, więc nie ma się co specjalnie dziwić, że niektóre fragmenty drogi wyglądają tak. Dawno nikt tym szlakiem chyba nie jechał, nie szedł. Sądząc po ilościach pajęczyn, które zbieram na twarz, to myślę, że jestem jednym z niewielu. Jadąc zielonym szlakiem, jest kilka takich miejsc, których mogłoby nie być. Raz się zjeżdża z góry na dół, tylko po to, żeby za chwilę znowu wjechać na górę. Cmentarzysko w Węsiorach jest podobnie jak to w miejscowości Odry powiązane z Gotami i Gepidami. Badania archeologiczne rozpoczęto tu dopiero na początku dziewiętnastego wieku. Stanowisko archeologiczne obejmuje trzy kręgi kamienne, szesnaście kurhanów oraz ponad sto pochówków całopalnych i szkieletowych.
Moja prawie dwudniowa wycieczka, głównie przez iglaste lasy Pojezierza i szutrowo-piaszczyste drogi, dała mi wiele satysfakcji. Choć momentami do łatwych nie należy, to widoki, które mi towarzyszyły podczas tej całej wyprawy, rekompensują wszystkie niedogodności. Oprócz bajecznych jezior poukrywanych wśród gęstwin leśnych, Kaszuby to także kraina pól uprawnych i łąk, które zasiedlone są przez liczne zwierzęta, te dzikie, jak i te udomowione. Nie brakuje pięknych miejsc przeznaczonych do wypoczynku, a przegrzane upalnym słońcem ciało można schłodzić w jednym z dziesiątek jezior. Kaszuby to bardzo malownicza kraina, którą polecam wszystkim.